W Civilu mamy dostęp do wielu analiz, na przykład poprzez narzędzie zapytań. Dostęp do niego mamy poprzez kartę analiza i wybór narzędzie zapytań. W tym miejscu wybieramy sobie typ zapytania. Zapytania możemy kierować na przykład do punktów, powierzchni, linii trasowania, profili bądź przekrojów. Mogę wybrać na przykład pikietę linii trasowania, odsunięcie oraz rzędną profilu w punkcie. Wówczas wybieram linię trasowania oraz jej niweletę i następnie klikając w jakimś miejscu otrzymuję informację o kilometrażu tego punktu, odsunięcia od tej linii trasowania oraz rzędnej profilu w danym kilometrze. Innym typem na przykład jest pikieta linii trasowania, odsunięcie oraz rzędna powierzchni w punkcie. Tak samo wybieram linię trasowania, a następnie powierzchnię, z której rzędne będą pobierane. Klikam jakieś miejsce i pojawia się pikietaż i odsunięcie od konkretnej linii trasowania oraz rzędna powierzchni w tym punkcie. Z zapytań dotyczących powierzchni możemy na przykład sprawdzić rzędną w punkcie oraz jej nachylenie w tym miejscu. Ewentualnie drugim typem zapytania dostępnym dla powierzchni jest rzędna powierzchni i nachylenie pomiędzy punktami. Wówczas wybieram jeden punkt, drugi punkt i otrzymuję informację o różnicy rzędnych, odległości oraz spadku pomiędzy tymi punktami. Reszta typów zapytań działa analogicznie. W zależności od tego, jakimi danymi dysponujemy, takie zapytania możemy zwracać się do programu.